Witam serdecznie z Galerii Sztuki Współczesnej w Opolu. Moją rozmówczynią jest postfotografka Magdalena Żołędź. Witam.
Bardzo mi miło.
Co to jest ta postfotografia?
Większość ludzi myśli, że postfotografia najbardziej wiąże się z fotografią cyfrową. Ja w swojej definicji, bo też właśnie jestem w trakcie pisania pracy doktorskiej, dzielę to na takie trzy segmenty, żeby łatwiej zrozumieć to. Po pierwsze jest to fotografia, wiadomo o co chodzi. Później jest technologia, a następnie jest filozofia powiązana właśnie z obrazowaniem.
Podchodzisz właśnie do obrazów w taki szczególny sposób. Nadajesz im cechy istot żywych, które odczuwają, porozumiewają się, myślą. Skąd ten pomysł?
Ja w ogóle w swojej pracy badawczo-artystycznej lubię zmieniać jakby tą podmiotowość i zawsze takie wczucie się jakby w ten podmiot, który badam, daje mi jakieś nowe inspiracje. Przy okazji tego projektu, ale ogólnie też badań właśnie nad postfotografią, zastanawiałam się, kim są te właśnie obrazy, co czują, bo zawsze to my właśnie ich używamy, nawet już tak bez, bez większego namysłu. Po prostu te obrazy nas otaczają praktycznie na każdym kroku, więc zastanawiałam się, co gdyby się zastanowić, jak te obrazy czują się wobec nas i tego, że czasami to my wykorzystujemy do jakichś swoich celów właśnie różne przedstawienia.
Ożywiasz obrazy, nadajesz im cechy ludzkie. Czy przyszło ci na myśl, że gdyby to jeszcze raz odwrócić, tę relację, to my często jesteśmy traktowani właśnie tak jak te obrazy, pozbawiani możliwości uczuć, refleksji i manipulowani w świecie wirtualnym. Jesteśmy tylko obrazem.
To jest w zasadzie tytuł jednej z moich prac, Jesteś dla mnie tylko obrazem. I właśnie dokładnie zadałam sobie to pytanie i odpowiedziałam pracą, w która która zrobiona jest z przerobionego, pobranego filmu nagranego przez kamerę przemysłową, która właśnie w Londynie gdzieś tam obserwowała życie ludzi. I, i właśnie na tej podstawie jeszcze modyfikowałam ten materiał, cały czas zastanawiając się, no właśnie my też możemy być obrazem, być może dla innych obrazów lub urządzeń rejestrujących. Takim sercem wystawy jest animacja trzy D, która się nazywa, dosyć ciężko to przetłumaczyć, ale sen lub marzenie o przeszłości, gdy internet był wolny. Jest to monolog wewnętrzny fotografii cyfrowej, który znajduje się w takim centralnym miejscu wystawy. Następnym krokiem jest właśnie obrona doktoratu. Już jestem prawie na finisażu pisania pracy doktorskiej właśnie o temacie postfotografia. Um,
Uczelnia nadała Ci pewien kierunek myślenia.
Wydaje mi się, że tak. To jest uniwersytet taki nastawiony bardzo na pracę konceptualną i na pewno, na pewno jakby to zainteresowanie fotogra- fotografią zmieniło się z takiego właśnie fotografowania momentów, znajomych, przyjaciół, sylwetek ludzkich, po um, bardziej zarządzanie tymi obrazami i zastanawianie się, jakie one mają w sobie znaczenia i co jako artyści możemy zrobić w tym takim porządkowaniu tego nadmiaru wizualnego, z którym mamy do czynienia w zasadzie na każdym kroku.
Przypomnijmy może jeszcze, że jesteś Opolanką, o, z rodziny o dużych tradycjach artystycznych.
Tak, moja mama kończyła architekturę wnętrz w Krakowie, babcia uczyła plastyki przez całe życie tutaj w szkole podstawowej numer jedenaście. Prababcia robiła różne kwiaty, które sprzedawała na targowisku, także faktycznie te korzenie kobiecej strony w rodzinie dosyć mocno są zakotwiczone w sztuce.
Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.